Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Chorzów walczy ze smogiem. Nowy pawilon w Zespole Szpitali Miejskich. Dyskoteka na Lodzie. Świąteczno-urodzinowy koncert Universe. W Chorzowie na placu pomiędzy estakadą a centrum przesiadkowym stanął nietypowy kontener. Można w nim pobrać materiały obrazujące szczegóły problemu niskiej emisji, maseczki dla mieszkańców w dniach wysokiego stężenia zanieczyszczeń, wykonać badanie diagnozujące stan płuc, a także uzyskać informacje na temat możliwości otrzymania dotacji na zmianę sposobu ogrzewania własnego lokum na nowoczesne i ekologiczne.
Rozpoczynamy wspólnie z firmą Tarun Ciepło oraz firmą CES Chorzów akcję promocyjną w celu zachęcenia mieszkańców do wymiany kotłów węglowych, starych palenisk na paleniska nowoczesne, proekologiczne. Wiadomo, że same miasto nic nie zdziała, ale wspólnie możemy zdziałać bardzo wiele i mam nadzieję, że kolejne osoby, które wyrażą chęć tej wymiany, na pewno znajdą wsparcie finansowe w Urzędzie Miasta. Na dowód tego powiem Państwu, że przez ostatnie 20 lat mieszkańcy wymienili około 5,5 tysiąca palenisk, a miasto przez ostatnie 5 lat dofinansowało tą wymianę w kwocie 1 400 000 złotych. To ciągle mało. Liczymy na więcej, że więcej chętnych się znajdzie, bo wiemy, że smog jest bardzo niebezpiecznym zjawiskiem. Ale też wiemy, że sami tylko w jednym obszarze miejskim, jakim jest Chorzów, nie zdziałamy cudów. Są potrzebne i niezbędne regulacje odgórne, nadrzędne w postaci ustaw, które jednoznacznie zakażą, takie jest moje zdanie, obrotu właśnie materiałami trującymi, tak można tak to powiedzieć, więc miałem węglowym i mułem węglowym. To są te substancje, które najbardziej szkodzą środowisku, najwięcej mają zanieczyszczeń i najbardziej pylą, a to, jak wiemy, ma ogromny wpływ na stan zdrowia wszystkich naszych mieszkańców aglomeracji. Już nie wspominam oczywiście o śmieciach, które są często również palone w domach.
25 stycznia zaprezentowano nowy pawilon Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie. Do nowej placówki przeniesiono z ulicy Karola Miarki dwa ostatnie oddziały, wewnętrzny z pododdziałem geriatrycznym i hematologiczny. Tym samym zakończył się 13-letni proces centralizacji usług medycznych w Chorzowie.
Ten nowy budynek stworzy lepsze warunki do leczenia pacjentów. Komfort znacznie się poprawia, bo każda sala ma węzeł sanitarny, ma łazienkę. Do każdej sali doprowadzony jest tlen, ssaki, próżnia, jest nowe, wygodne łóżka, wszystko na tych łóżkach jest nowe.
Także, a lekarze też dużo lepsze warunki pracy, większe dyżurki, każdy ma swoje stanowisko komputerowe do pracy. Lekarzy mamy sporo, kształcimy też studentów, jest salka do wykładów dla tych studentów. Także generalnie jest to znaczący jakościowy skok dla tych dwóch oddziałów, wewnętrznego z geriatrią i hematologii.
To oczywiście aspekt ekonomiczny, ale ja bym tu podkreślił jeszcze jakości pracy dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla całego personelu, transport pacjentów, a przede wszystkim wygoda dla pacjentów. Na miejscu mają i laboratorium, i diagnostykę, i tomograf, i rentgen. Wszystko razem wspólnie powoduje, że ten komfort przyjęcia pacjentów jest wysoki, dużo wyższy niż był.
Przed nami właśnie kolejne wezwanie, tak jak już powiedziałem, związane z nową ustawą o świadczeniach zdrowotnych i o sieci szpitali. Właśnie nad tym myślimy, aby zrobić kolejny krok do przodu w celu poprawy sytuacji obojga, bym powiedział, szpitali miejskich, zarówno Chorzowskiego Centrum Pediatrii i Onkologii, jak i Zespołu Szpitali Miejskich w związku z ich połączeniem. Wtedy te dwa szpitale jako jeden podmiot znajdą się w najwyższej grupie referencyjności, co w ślad za tym idzie najkorzystniejsze finansowanie, czyli wszystkie świadczenia, które będą wykonywane dla mieszkańców, a wszystkim dla chorych, potrzebujących tej pomocy medycznej, będą po prostu finansowane w 100% przez Narodowy Fundusz Zdrowia. I to jest taka dzisiaj chyba najkorzystniejsza decyzja, najkorzystniejsze rozwiązanie, jeśli chodzi o przyszłość właśnie tych dwóch jednostek szpitalnych.
Koszty budowy i wyposażenia pawilonu wyniosły 21 milionów złotych. Ponad 17 milionów na inwestycje wyłożyło miasto. Reszta to fundusze własne szpitala oraz kredyt bankowy. Ślizgawka przy ulicy Katowickiej przeobraziła się w lodowy parkiet. Karnawałowa zabawa na lodowisku odbyła się 28 stycznia. Tego wieczoru o oprawę muzyczną zadbał DJ Dybski.
Disco na lodowisku, bardzo fajna tutaj zabawa słowem lododisco, tak im się to fajnie złożyło. Nazwa bardzo chwytliwa, moim zdaniem, myślę, że ludzie się ze mną zgodzą. Fajna inicjatywa w ogóle, żeby połączyć właśnie zabawę na ślizgawce na lodowisku razem z taką imprezą bardziej taneczną. Zobaczymy, jak będzie tutaj z opanowaniem łyżew w tańcu, ale myślę, że będzie dobrze.
Dzisiaj mamy alternatywę dla zwykłych bali, czyli lododisco. W skrócie zabawa karnawałowa z łyżwami na nogach. Mamy DJ-a Dybskiego, znanego tutaj w regionie, który zadba o dobrą muzykę. Będą leciały znane i lubiane kawałki. No i myślę, że wszyscy się świetnie będą się bawili.
Muzyka, myślę, że postaram się zagrać tak, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Wiadomo, będzie najwięcej nowości, aczkolwiek starych hitów, na przykład Boney M'ów, również nie zabraknie.
Mamy dla każdego przebieranca, czyli dla każdego, kto dzisiaj się przebierze, specjalną nagrodę. Będą to vouchery na nasze lodowiska. Także myślę, że warto się przebrać, warto przyjść i warto się zabawić.
Jak zabawa?
Super! Jak zawsze zresztą.
No taki sposób na wieczór, no, sobotni.
My jesteśmy co roku tutaj na balu. W zeszłym roku byliśmy na balu przebierańców. W tym roku stwierdziliśmy, że musimy zakończyć ferie jakoś fajnie.
W Chorzowskim Centrum Kultury ze świąteczno-urodzinowym koncertem wystąpił zespół Universe.
Tak cicho, bajecznie, dzwonki nam w sercach grają. Zostańmy, zostańmy w tym śnie, powróćmy do starych marzeń.
Ten koncert urodzinowy wyjątkowo wcześniej troszeczkę, bo wyjeżdżamy do Szwecji 10 lutego, więc albo mogliśmy zagrać wcześniej, albo wcale. No już nasi fani się dopytywali o ten koncert, więc udało się go zrealizować właśnie w okresie trochę świątecznym. Dlatego pomysł taki, że możemy zagrać te kolendy, których zawsze przez prawie 35 lat były w tym okresie świątecznym grane, a w HCK-u chyba jeszcze nigdy, więc no, przyszedł taki czas, że w pierwszej części właśnie zrobimy trochę świątecznie, a w drugiej części też mam taką jedną ciekawostkę. Wiele tekstów Mirek pisał w nocy. Tylko noc i ja, najbardziej z wszystkich kobiet kocham noc, uciekam w noc, więc jakby te trzy piosenki będą tak troszeczkę pokazywały jego umiejętność tworzenia w nocy i wyobraźnię muzyczną. Mam nadzieję, że mi się to uda tutaj zrealizować, więc ta początek pierwszej części będzie bardzo spokojny, też spokojny, ale inaczej spokojny, bo porównując dzień i noc, to w nocy jest spokojnie.
Na scenie razem z zespołem Universe wystąpili zaproszeni goście, m.in. znany z szansy na sukces Michał Gasz czy chorzowski zespół wokalny Fresco.
Byłem w jury niedawno właśnie tutaj na festiwalu artystów wrażliwych i właśnie dziewczyny bardzo fajnie zaśpiewały. Spodobało mi się i tak sobie pomyślałem właśnie w ostatniej chwili, że byłoby dobrze, żeby dziewczyny pomogły nam troszkę śpiewać chórką. Im się bardzo numery Uniwersu podobają, więc dzisiaj zadebiutują właśnie. Troszeczkę z tyłu jeszcze zestresowane trochę dziewczyny są, ale myślę, że fajnie. No, zawsze to jest coś takiego, jak się robi coś nowego, to no jest trochę stresu, ale takiego stresu pozytywnego.
Gwiazdo, gwiazdo, zaświeć nam na niebie. Gwiazdo, gwiazdo, prowadź nas.
Wśród nocy.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Polecamy Śląskie Targi Nieruchomości, które odbędą się w chorzowskiej hali Morris. Wokół Księżyca to tytuł premierowego seansu w Planetarium Śląskim. 6 lutego Klirex Chorzów podejmie KS Euromaster Głogów. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!